I catch your eyes. You've got me hypnotized. I take your heart, I get your heart, I get your eyes. I take it slow, but I'm just dying now to know if you're still here, catching my eyes, playing my tunes.
Z swojej strony chciałem wszystkich tutaj serdecznie powitać. Chciałbym przede wszystkim mieć nadzieję, że będziemy się tutaj bawić wspólnie dobrze. Dziękuję za słowa pani Agnieszki, która powiedziała, że mam powiedzieć coś o firmie. Ja bym powiedział bardzo krótko. Nasza sieć ma aktualnie 296 sklepów salonów na całym świecie. Jesteśmy w 56 krajach.
I catch your eyes. You've got me so surprised. I take your breasts, I take your legs, I take your face. I take it slow, but I'm just dying now to know if you're still here, catching my eyes, playing my tunes. And I've been watching for wrong planets until the day you close my eyes. And my eyes. And I've been chasing for your shadows until I found you are a ghost. Then I lost my, then I lost my, then I lost my sight.
And I've been chasing for your shadows until I found you are a ghost.
Duńska marka BoConcept to przede wszystkim ciekawe wzornictwo, niebanalna kolorystyka.
A także wiele salonów firmowych, w których możemy zobaczyć mnóstwo inspirujących stylizacji, pomagających nam w aranżacji swojej przestrzeni.
100 lat, 100 lat BoConcept.
Życzymy kolejnych bardzo kreatywnych i inspirujących nas lat pracy.
BoConcept to meble i dodatki, które pomagają stworzyć niebanalne wnętrza.
Z BoConcept spotkaliśmy się na kursach kreatora i od razu zaiskrzyło i myślę, że ta przyjaźń będzie się rozwijała, bo jest bardzo oryginalny i twórczy i tyle.
A ja cenię BoConcept za dobry design i Kamila Maślankę.
Lubię BoConcept, bo jest z Danii.
Lubię BoConcept za niezmiennie prosty design, który przybliża nas do natury. Lubię wszystkie te materiały, które kojarzą się ze Skandynawią i zawsze można na nie liczyć.
Witam serdecznie. Bardzo cenię BoConcept, bo nie tylko ma koncept, ale skutecznie go realizuje. Dzięki.
Cenię BoConcept, bo zatrudnia bardzo dobrych projektantów.
BoConcept cenię przede wszystkim za doskonałe wzornictwo i za cudownych ludzi, z którymi mam okazję współpracować.
Odkryłem BoConcept na kursie kreatora i naprawdę ma koncept.